Ściany gospody wyłożono drewnem. Ciemne, prawie brunatne deski, uwędzone w dymie kołyszących się pod sufitem kaganków z oliwą i aromatycznych krasnoludzkich fajek, nadawały wnętrzu przyjemnie ponury nastrój. W głównej części sali stały długie, drewniane stoły. Od czasu do czasu ktoś przepijał z sąsiadem, obtłukując przy tym wysłużone kufle i próbując przebić się ponad gwar rozmów. Nad barem wisiał wielki łeb niedźwiedzia, ale na pierwszy rzut oka można było stwierdzić, że to nie szynkarz go upolował. Przeciwnie, wyglądał, jakby jego głównym zajęciem było plucie w kufle i wycieranie ich kawałkiem szmaty. Był już łysy, choć wciąż barczysty. Zjadłbym coś. Geralt zdjął rękawice i położył je na szynku. Oparł się na łokciu i powiódł wzrokiem po sali. Wesoła kompania, dodał. O tej porze? Głodny jestem. Dobrze zapłacę. Mówiąc to, rzucił na stół garść monet. Co ma być? Zapytał krótko oberżysta, tłumiąc błysk w oczach. Coś ciepłego. Szybkim ruchem zgarnął monety. Nalał pełen kufel. Piwo wam w gratisie daję. <laughs> Dbać o klientów trzeba. Zaśmiał się. Niech będzie. Geralt odwrócił się i usiadł przy stole. Po chwili przyszedł barman, przynosząc miskę z wielkim udźcem. Kiedy Wiedźmin jadł, do jego stołu ktoś się przysiadł. Wywalił łokcie na blat, splótł ręce i milczał. Geralt jadł ze spokojem, nie zwracając na niego uwagi. Nieładnie tak brodę w piwie samopas moczyć, kiedy mnie suszy, mówi tonem proszącym się o kłopoty. Mowę ci odjęło siwy? Do ciebie mówię! Potem wstaje i obchodzi stół. Podłoga cicho trzeszczy. Wiedźmin kątem oka śledzi przesuwający się po drewnie cień, nie przerywając jedzenia. Cień nieruchomieje. Mężczyzna zatrzymuje się za plecami jedzącego i kładzie dłonie na oparciu. Wiedźmin napina mięśnie nóg, żeby nie stracić równowagi, jeśli tamten szarpnie krzesłem. Wciąż milczy. Może tylko wyglądasz na takiego głupka? Lekko naciska na oparcie, dodając. A może jesteś głupi? Nacisk się zmniejsza. Cień mężczyzny na stole kołysze się powoli. Rozmazuje w ogniu świec. Nie nauczyli cię mówić?
Ja cię nauczę śpiewać, tylko poproś, syczy przez zęby. Teraz naciska mocniej. Drewno cicho trzeszczy. Geralt opiera pewniej stopy na podłodze. Pies szczeka, wiatr wieje, mruczy pod nosem. Czy ty mnie właśnie psem nazwałeś, śmieciu? Drewno trzeszczy głębiej, naciska. Krzesło odchyla się nieznacznie w tył. Wiedźmin napina mocniej uda. Nie ma wątpliwości, będą kłopoty. Cień kurczy się w sobie i nagle rośnie, pochyla się nad białowłosym, unosząc nieznacznie krzesło. Potem puszcza i odchyla się do tyłu, a krzesło opada z powrotem. Geralt grzebie widelcem w misce. Miedziane zęby chroboczą o drewno. Słyszy, jak ten z tyłu sapie. Stół jest szeroki, stabilny. Czuć stopiony wosk. Cień nagle się przekrzywia, jakby wykręcił się na drugą stronę. W jednej chwili zbija się w sobie i wystrzela w prawo. Wiedźmin wykręca się w przeciwną, przesuwa krzesło w lewo, łapie ręką za blat i odchyla się w tył. Wielka łapa ląduje tuż obok jedzenia. Miska drży od impetu przez krótką chwilę. Wiedźmin błyskawicznym ruchem wbija widelec między ścięgna i przesuwa go. Coś przeraźliwie skrzypi. Potem się odwraca i doprawianym łokciem łamie mężczyźnie nos. Agresor zatacza się w tył, ręka mu dygocze, krew rysuje skórę. Jest blady, na czole lśnią mu kropelki potu. Na miękkich nogach wytacza się z gospody. Ktoś rzuca na stół czysty widelec. To barman. Nic nie mówi. Siada za barem i gapi się w okno. Trudno cokolwiek wyczytać z jego twarzy. Nigdzie sobie kąta nie zagrzejecie. Dokąd się teraz wybieracie, Wiedźminie? Do Novigradu. Wtedy przez Wyzimę przechodzić będziecie? Może i znajdzie się tam dla was jakaś robota.